Nie. Ale zobaczcie, jak to ohydnie wygląda. W porównaniu do dwójki, nie wiem, czy pamiętacie, tam była ta przestrzeń, tam była nałożona ta przezroczysta tekstura i dawała ten taki efekt zajebistego lodowca, gdzie tutaj się poruszałeś, a czy pod stopami na przykład, a widać było, jak to wszystko się przemieszcza pod stopą i no miodziot, no to było zarąbiste. Patrzcie, właśnie o to mi chodzi w Borderlands 2.
This ice shader is used all
Widzicie? Tu mamy ten lód, piękny lód i pod spodem jeszcze mamy tak jakby kolejną teksturę. Tu mamy tą przezroczystość i na bazie tej przezroczystości widać tak, jakby ten lód faktycznie był mega gruby, nie?
over Borderlands 2.
Patrzcie.
Can you tell what's wrong with it? It's supposed to create the illusion of thickness, like there's a second
Dokładnie. Iluzja grubości.
plane of ice beneath the surface. But it looks like a bowl of ice instead.
Mamy Borderlands 4, Borderlands 3. Zobaczcie, jak w Borderlandsach trójce, jak pięknie czysta, jak grafika jest czysta. No, ugina się tutaj pod nami. Zobaczcie, jak czysta jest grafika. Tutaj oczywiście przechodzimy, przenikamy przez tekstury, no. No, wydaje mi się, że tak, że dał logo z dwójki, a była trójka, no. Pokopał całkowicie, co bardzo wprowadza w błąd. No, eksplozja. Proszę bardzo. No zobaczcie, zobaczcie, jak trójka jest czysta graficznie. Nie ma tej wolumetrycznej mgły, nie jest napieprzone, jakby ktoś brudną szmatą nam wyczyścił od środka monitor. Zobaczcie, jak czysto to wszystko wygląda. Tutaj jest wszystko rozmazane, jest płaskie. Zobaczcie, pomimo tego, że mamy tutaj ten cel shading, ale trawa wygląda płaska. Brakuje tam cienia, brakuje kontrastu w tej trawie. Nie wiem, czy macie też takie odczucie. Siano, zobaczcie, siano wygląda na płaskie. Brakuje tej czerni, tej kreski takiej jak animowane by było, w sensie jak z komiksu. Zobaczcie, jak ten dom tutaj na wzgórzu jest o wiele bardziej kontrastowy od tutaj tych cieni, które są przed nami. Tutaj u góry, co mamy pod dachem, zobaczcie. Tam jest więcej kontrastu, tam jest więcej tej czerni niż tutaj przed nami w tym budynku. Woda. No, trójeczka. No tak, tutaj nie dało się pływać, to wiemy. Tutaj praktycznie żadnej fizyki z wodą nie było, ale to chyba było w każdym Borderlandsie. Jakakolwiek interakcja z wodą była praktycznie zerowa. Woda nie była jakoś super wykonana. No.
Patrzcie, zobaczcie tutaj cały z prawej strony ten szum cholerny, którego nienawidzę w Unrealu 5. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ten cholerny szum. To wygląda ohydnie wręcz. Cienie. No zobaczcie, jak te tekstury fajnie, kontrastowo wyglądają. Borderlands 3 miał o wiele mniejszą florę, ale działał dobrze, no. Działał dobrze. Ja praktycznie na wysokich ustawieniach grałem na i2, na i7 drugiej generacji, słuchajcie. I działało to nawet dobrze. No pięknie, pięknie. No tutaj wiadomo, cienie dużo lepiej będą wyglądały. Mogą lepiej, ale wiecie co, nie wiem, o co chodzi z tymi teksturami, chyba że ten ktoś ma tekstury na niskich ustawieniach. Bo zobaczcie, jaka pikseloza jest. Możliwe, że ma na bardzo niskich ustawieniach, na bardzo niskich tych. Sprawdzimy z ciekawości, chociaż my też mamy na średnich ustawienia, prawda? No ale zobaczcie, czarny, ciemny to ciemny, czarny to czarny, wiadomo, ten kontrast jest pięknie zbalansowany. I naprawdę odtwarza to, odzwierciedla właśnie taką grafikę typowo, typowo komiksową. Bo taki był zamysł pierwotnie. Tutaj już uderzają, czwóreczka już uderza bardziej w taki realizm. I zobaczcie, tutaj ta trawa nawet nie ma tego cel shadingu w ogóle żadnego. Tutaj ten ogień to wygląda, jakby był, nie wiem, ze szkła. Dziwnie ten ogień tutaj wygląda. Pływanie, no. W trójce raczej nie... W trójce nie było pływania. Z tego, co pamiętam.
Hey there!
No i patrz, jak to wygląda. I ten kontrast, pięknie oświetlenie. No tak, no tutaj mamy, tu mamy pływanie akurat. Tu akurat jest pływanie, no to wiemy. Bo przetestowane, nie? Grafika słabsza, wydajność gorsza. No i to nie pewnie, tylko na pewno gorsza. O wiele jest gorsza, no. Ludzie naprawdę zgłaszają potężne, potężne problemy z grafiką. Jeżeli na najniższych ustawieniach mamy na 5060, na RTX 5060, ostatnio właśnie oglądałem przedwczoraj chyba a propos wydajności, jak Borderlandsy działają przy 5060, O, jest drama. Na 50 to jest nowa karta graficzna, a nie jest w stanie uciągnąć Borderlandsów na najniższym poziomie graficznym. Ledwo, ledwo tam na najniższym to on tam miał ledwo 60, niecałe nawet. Borderlands 3 bardzo ładnie wyglądał. I zobaczcie, o i tego mi właśnie brakuje. Jest bardzo napchane i coś się ciągle dzieje. Na pierwszym, tutaj mamy pierwszy plan, ta brama, drugi plan, wiadomo, troszeczkę bardziej za mgłą mamy ten słup i obóz bandytów. Na trzecim planie mamy tamtą twierdzę, słuchajcie, z tą wieżą, do której tam zmierzamy. Na czwartym planie mamy horyzont, gdzieś tam w tle jakieś góry. Tego nie ma w Borderlandsach czwórce, tam jest wszystko płaskie, słuchajcie. I tu ładnie widać, to kadrowanie jest pięknie, ta perspektywa przestrzeni jest pięknie zachowana. No super, natomiast w czwórce to już tego nie ma. Widzicie? Tu mamy pierwszy plan przed nami, czyli drogę, no chociaż akurat może taki słaby kadr wybrał, nie? Ale potem drugi mamy ta fabryka tutaj i to, ten domek tutaj na szczycie są w jednym tonie. W jednym tonie i są tak samo za mgłą. Gdzieś tam trzeci plan, chociaż nie powiedziałbym, żeby tam ten horyzont i tutaj ten domek był oddzielnie. Oprócz tego, że tutaj jest delikatnie ta czarna obwolutka dookoła, to bym nie powiedział, że jest to... Powiedziałbym, że jest to część po prostu tła gdzieś tej tekstury w tle. Wiecie, tu mamy pierwszy plan, wszystko wygląda tak samo. I drugi plan to jest tło, nic więcej. I nie ma nic więcej. Tutaj mamy pierwszy plan i drugi plan to jest tam wszystko w tle. Wszyściutko. Tam drzewa, ten budynek, tutaj to jest wszystko. Drugi plan już. Poza tym zobaczcie, jak tam mgła napieprza tam i jest całkowicie zasięg rysowania, zasięg widzenia jest całkowicie uwalony przez tą mgłę cholerną. Ten sam problem był akurat w drugiej części Wolfensteina. Pani, ten sam problem.
No tak, no to jest fajne. Dobra, to ten element tutaj zwiększonej mobilności jest świetnie wykonany, super, to akurat się przydaje. Jakość tekstur, Borderlands 3, kamienie i Borderlands 4. No ja mam z tym problem. Okej, no tu już bardzo subiektywnie, no ale ja preferuję osobiście to od tego. To już jest tak jak mówię, subiektywnie i tyle. Problem jaki mam, słuchajcie, to to, że shadery tutaj nie pokrywają się z teksturą kompletnie. Tutaj mamy jakieś załamania, zobaczcie. Tutaj, o, z prawej strony ładnie to widać. Tutaj mamy załamania, a shadery idą wzdłuż. Tutaj nie ma załamania, a powinien być, a shadery idą po prostu tutaj w dół. W głąb w sensie. Kompletnie to jest... To wszystko jest tutaj bez sensu. Te shadery nie współgrają z teksturami. Za dużo napieprzony jest shaderów, a za mało cel shadingu, uważam. Tu już chcą iść bardziej w realizm, a nie w tą komiksowość. No i patrzcie, to co się dzieje tutaj na Borderlandsach trójce, to wyjdzie zajebiście. Zobaczcie, jak tam wszystko ładnie widać. Tam była chyba ta tama, nie? Czy coś w ten deseń. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie wygląda. I mamy tą perspektywę przestrzeni. Tam mamy poczucie tej głębi, tej odległości, tej wielkości tej przestrzeni rysowanej. A tutaj, zobaczcie, to jest wszystko, co tutaj widać i tyle. I dalej jest jedna wielka mgła. No i oczywiście DLSS-y tutaj rozmywają wszystko. No to jest zmora współczesnych czasów. Właśnie ten cholerny szum, śnieg i ten cały ghosting. To jest naprawdę zmora współczesnych czasów. Nie wiem, jak ludzie mogą to akceptować i może im się to podobać faktycznie. Może lubią tak upieprzoną szmatą przejechanie przez monitor. No jasne, no wiadomo. Różni ludzie wolą różne rzeczy. Natomiast jeżeli chodzi o aspekt estetyczny, to jest po prostu gówno. Sorry, ale bardzo się uwsteczniamy, jeżeli chodzi o motyw graficzny, jeżeli chodzi o kunszt, jeżeli chodzi o jakąś wizję twórczą. Strasznie jako społeczeństwo się uwsteczniamy. Mało tego, ludzie to akceptują i nie zgłaszają sprzeciwu.
Dobra, wracamy do gry. Także... Więc to tak a propos tego lodowca.